Szanowni Państwo, znajdujemy się w lesie tureckim tuż przed Małoszyną, w miejscu chyba najbardziej dla nas szczególnym, w miejscu, gdzie zostali rozstrzelani żołnierze z oddziału Groźnego. Chciałbym Państwu przypomnieć także, czy podzielić się z Państwem informacją, iż mówimy o oddziale Groźnego, mówimy o 6 żołnierzach z tegoż oddziału, natomiast według danych Urzędu Bezpieczeństwa na terenie powiatu tureckiego po 1945 roku działało wiele jednostek partyzanckich, wielu niezłomnych, wśród których m.in. był oddział Korona, oddział Abażura 101, Błyskawicy, Wilka. Tak więc oddział Groźny był jeden z 8, który udało nam się na szybko ustalić, natomiast na pewno te oddziały, choć nie były liczne, bo liczyły od kilkunastu do kilkudziesięciu członków, oddział Groźnego w szczycie swojej działalności liczył ponad 250 partyzantów. Szanowni Państwo, jak uprzednio spotykaliśmy się przy budynku Urzędu Bezpieczeństwa, czy też na cmentarzu, delegację proszę o złożenie kwiatów, ewentualnie o zapalenie znicz. Chciałbym w tym miejscu ponownie poprosić panią Annę Musialską o kolejną lekcję historii dla nas, którzy chcieliby przeżyć to i zapamiętać do tego stopnia, aby takie chwile się już nigdy nie powtórzyły.
<clears throat> Ale Proszę Państwa, gdy tą tajemnicę nam przynieśli Reichsdeutsche niewolnicy z UB, Niemcy, więc pilnowaliśmy bardzo wyjazdu naszych partyzantów. Ja z panią Janiną Fiałkowską, która już nie żyje od paru lat, narzeczoną Łasochy, milicjanta, który był w Dobrej, a potem przeszedł do Groźnego.
<clears throat> Jechaliśmy za tym samochodem, co wiózł tych skazanych na kary śmierci. I proszę Państwa, jednak samochód a rower to różnica. Ja na tej damce dojechałam do szosy i do tej drogi. Mężczyźni z Małoszyny nas ubrali w gałęzie, zabezpieczyli nas i czołgając się doczołgaliśmy się do tego miejsca. I tu żeśmy już salwa była, już byli zabici. I proszę Państwa, ale żeśmy przyszli, żeby zidentyfikować, bo byliśmy właśnie przygotowani, gdzie leżą. I to wiedzieliśmy, bo akowcy inni nam rano też powiedzieli, pamiętajcie, gdzie groby. I tutaj te groby wszystkie tych, co leżeli, Łasocha, wszystkich żeśmy zdali, bo byliśmy z Hanią na przewodzie sądowym. I za nimi żeśmy siedzieli. I proszę Państwa, tu leżeli, dopasowani byli według wzrostu, głowa, nogi, giry i tak dalej. Te wszystkie cytaty znamy. Popolili sobie papierocha, będziemy dalej wkładali. I włożyli do końca, żeśmy byli razem z tymi panami, którzy nam pomogli tutaj się doczołgać. I proszę Państwa, jak przyjechaliśmy do lasu, to już ksiądz Katarzyński i doktor Fordoński, spojrzałam, siedzieli w szoferce. Już ich odwieźli. Sami byli tu ubowcy i my, obserwatorzy. Takie gówniary, bo miałyśmy ja miałam 15 lat. I proszę Państwa, zajechaliśmy do miasta. Tak troszkę padało. I Antczak czekał na mnie, czekali na mnie Nowakowa, matka Nowaka, tego, co na samym dnie leżał. Hania wie, bo Hania była na ekshumacji, ja nie byłam. I proszę Państwa, ona przyszła z bochenkiem chleba do tego syna, bo prosiła o widzenie, ale już nie zdążyła. I teraz stajemy tu przy drogerii, przy wyjściu rynku do Kaliskiej i proszę Państwa, Wyskoczyła kobieta do mnie, a ja miałam wtedy bardzo długie włosy i mówi, ty kłamczucho, chodź no na UB, co ty gadasz, że kogoś zabili. I Antczak mnie uratował, bo ta kobieta, owca, nie z rodziny, właśnie zaczęła wyzywać nas i tą panią Jasię Fiałkowską. I proszę Państwa, żeśmy powiedzieli ludziom, też byliśmy naiwne i odważne. I proszę Państwa, już to wszystko do dziś ta pamięć się zachowała. Antczak przyszedł ze mną potem, nie przyszedł, tylko żeśmy przyjechali z dojkami, pokazałam mu to miejsce i Antczak też był przy ekshumacji. I kiedyś, kiedy sprawdziliśmy ten grób, bo doszła do nas wiadomość, że nie ma partyzantów, że ubowcy ich rozwalili. To Antczak przyszedł ze szpadlem, ze swoim tam jakimś wnukiem, no i jeden drugi z tych zrobił i trafił na Łasochę i odciął Łasochę głowę. Uderzył mocno. Łasocha był sprawdzony ze siostrami. Mieszkały w powiecie ostrzeszowskim. Byłam ciężko chora i zostawiłam list do Łasochów, do gminy ostrzeszowskiej. To miałam kontakt i zidentyfikowany był po zębach. Jeżeli ja bym się myliła, to siostra oświadczyła, przysłała mi to oświadczenie, że tak, to jest jej brat, Stanisław Łasocha. Także mieliśmy ich wszystkich zidentyfikowanych. I tu doktor Fajs nam pomógł. Wszyscy, którzy byli zaangażowani w pochówek, uroczystą mszę świętą, gdzie wojsko przyjechało, gdzie przyjechała orkiestra również, salwa była honorowa. Wszystko żeśmy załatwili, za Bóg zapłać, za dziękuję. Doktor Fajs nam bardzo pomógł we wszystkich urzędowych takich sprawach. I prosiłam również, żeby bardzo pilnował tych kosteczek, jakie zostały tu wydobyte, tak, że były chronione bardzo u nas. Zresztą doktor Fajs był lekarzem sądowym. Także wszystkim tutaj dzisiaj w takim publicznym miejscu, takim honorowym, gdzie została przelana krew, nawet dzieci, bo trudno, żeby o Nowaku powiedzieć, że był jakimś dojrzałym, dorosłym żołnierzem albo miał jakąś szarżę. A może matka dostała od kogoś jakieś 100 złotych na węgiel? Nie. Opowiadała mi siostra Łasochy z Ostrzeszowa, że gmina im zabroniła wodę brać od sąsiadów. Także ci ludzie byli prześladowani przez dziesiątki lat w PRL-u. To tyle chciałam powiedzieć. Dziękuję Państwu. Tyle pamiętam.
I tyle mogę przekazać wam. Nie umiem mówić, bo to jest przerażające, ale proszę o usprawiedliwienie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie serdecznie. Jeszcze chciał parę słów do nas powiedzieć pan Jerzy Wesołowski na temat procesu samych żołnierzy Groźnego.
To znaczy chodziło nie o proces sądowy, tylko o przywrócenie im honoru i czci. Dzięki temu, że w oddziale Groźnego był żołnierz, powstaniec warszawski, podporucznik Armii Krajowej Tadeusz Stachowiak, nie była to rodzina do naszego dyrektora. On pochodził z Bydgoszczy, znalazł się w Warszawie, tam był w AK i tam się bił w Powstaniu Warszawskim. Za Powstanie Warszawskie otrzymał Krzyż Virtuti Militari i w procesie sądowym tutaj w Turku również zapadł na niego wyrok śmierci, ale to zresztą pani Ania by musiała długo opowiadać o szczegółach tego procesu. Sędziami nie byli Polacy, byli Rosjanie w polskich mundurach i prokurator, który oskarżał, też zresztą żołnierz, oficer, mówił do tego sędziego, że nie można wydać wyroku śmierci na kawalerze Orderu Virtuti Militari. I dzięki temu uratował głowę i zamieniono mu wyrok na dożywocie. Siedział w więzieniu do 56 roku, później mieszkał w Warszawie i przyjechał tutaj na uroczystość, myśmy go odnaleźli, uroczystość ufundowania i umieszczenia na budynku UB tej tablicy, pod którą dzisiaj byliśmy. A potem rozpoczął starania o to, żeby, jak to się mówi, żeby im właśnie przywrócić cześć i żeby to określenie bandyci z nich zdjąć. Rozpoczął poszukiwania. Pani Grażyna Piasecka też się w to włączyła jako instytucja i okazało się, drodzy Państwo, że ten proces, który był w tym domu ówczesnym partii, czyli dzisiaj w naszym Domu Kultury, nigdzie nie był zarejestrowany, nie był ani w dokumentach sądu kaliskiego, któremu Turek wtedy podlegał, ani w Poznaniu, ani nawet nie były te sprawy opisane w żadnym dokumencie w Ministerstwie Sprawiedliwości. Niemniej pan Stachowiak zadbał o to, żeby nagłośnić tą sprawę i ona była pokazana w telewizji bardzo szczegółowo, w takim programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, bo zresztą pan Stachowiak wkrótce potem zmarł i nie wiem, czy, szczerze mówiąc, nie mam informacji, czy do niego zgłosiły się jakieś osoby do tego redaktora tego programu, czy jakaś wiedza w tym względzie została poszerzona. Ale powiem szczerze, że to wszystko, co tutaj się dzieje, zawdzięczamy pani Ani Musialskiej w jakim momencie? W tym, że Plakat, który był wywieszony w mieście, informujący o tym, że odbył się sąd i że wydano wyrok i były nazwiska tych osób i również pana Stachowiaka, to jeszcze Chudzik, taki był partyzant, też na chyba 10 lat więzienia został skazany. Zerwała ten plakat i przechowała. On jest do dzisiaj jako oryginał w muzeum i to był jedyny dowód, który pozwolił uruchomić całą procedurę formalno-prawną. Bo tak to nie byłoby właściwie śladu, może nawet te kości, ale też można by poddawać wątpliwość, kto został tu pochowany, prawda? Ówczesne władze mogły też mówić, że to nie ci, że to jacyś zupełnie inni i tak dalej. Także chcę ten wątek też tutaj na pamięć przywołać, bo jest to no, przykład, że to był jakiś sąd kapturowy chyba, skoro nie było go nigdzie zarejestrowanego, a przecież wyrok wykonano, prawda? Także ciekawostkę opowiadał, to już będę kończył, pan Stachowiak, jak tu u nas był, na temat momentu, kiedy go pojmano. On był partyzantem, który się bił w Powstaniu Warszawskim, więc był ostrzelany, był zdecydowany na wszystkie sposoby zginąć, bo to był po prostu, no jeżeli ktoś przeżył Powstanie Warszawskie, to jest cud, prawda? W tamtych warunkach będziemy, niektórzy na pewno już widzieli film o Powstaniu Warszawskim. On się dostał tutaj do Turków przypadkiem, bo wrócił do swojej rodzinnej Bydgoszczy z Warszawy po całych tych, jak front przeszedł i tak dalej, jak już władza się umacniała i zorientował się, że jest obserwowany. W jaki sposób doszli do tego, że on był w podziemiu, to czy był partyzantem, czy akowcem, to tego nie był w stanie ustalić, ale widzi, że jeśli będzie dłużej przebywał w Bydgoszczy z rodzicami, no to zostanie aresztowany, a już wieści szły, że na UB prześladują i tak dalej, i tak dalej. I zaczął iść, przemieszczać się w kierunku Warszawy, bo mówi tam duże miasto, na pewno jakoś ślad zatrze. I znalazł się w Tuliszkowie na zasadzie okazja, okazja. Akurat w tym dniu, w którym oddział Groźnego zajął Tuliszków, zdobył posterunek milicji, zdobył całą tą broń, którą oni tam mieli. Wieczór już był i on się zgłosił do Groźnego i zameldował się do służby i w ten sposób wstąpił do oddziału Groźnego. Różne ciekawe rzeczy opowiadał o potyczkach, nie sposób dzisiaj o tym mówić, ale kiedy, powiem szczerze, że nie pamiętam, Pani Aniu, w jakiej miejscowości go pojmano, już teraz nie chcę wymyślać. W każdym razie to była jakaś wieś i on na skraju wsi w stodole się tam ukrył. Miał granaty, miał automat, miał kilka magazynków amunicji i mówi, że po prostu nie bał się tam być przez jakiś czas przechować. Oddział był rozbity, groźny był ranny, właśnie u Opalów się przechowywał, żeby się wykurować, gdzieś pod Częstochową w jakiejś potyczce był ranny. I nagle obława. Zorientował się, że po szczekaniach psów, że jest na niego obława, on był sam. Wyjrzał i zobaczył, że jest otaczana stodoła. No i że idą żołnierze, bo to wojsko akurat tą obławę na niego zrobiło. I wyobraźcie sobie, że w tym momencie zorientował się, że to są młodzi chłopacy, młodsi od niego, którzy szli z pepeszami na tą stodołę, w której on się ukrywał. Mówi, że gdyby chciał, wszystkich by zastrzelił, zabił, przebiłby się do lasu, ponieważ no, był wprawionym partyzantem. A to wszystko młokosy z poboru. I nagle zrobiło mu się żal tych chłopców, matek, rodzin tych chłopców i zdecydował, że nie będzie się bronił, że się podda. No i w ten sposób został aresztowany, wyszedł ze stodoły, no i o mało nie został rozstrzelany w tym miejscu. Bo w tym miejscu były wielkie sosny, do których ich przywiązywano i przy których ich rozstrzelano, tej grubości pewnie, chociaż tu były w tamtym okresie, to tu były zagajniki, to nie było takiego lasu. Pani Ania to się tam ukrywały za tą górką wśród właściwie sosen, może trochę wyższych ode mnie.
Która była wycinana, a tu nie było, tylko pole.
Natomiast to wszystko porosło w międzyczasie. Grób tam wykopano, bo tam nie było drzew i łatwo było, mimo, bo tak to wśród korzeni nie jest łatwo wykopać. I przeciągnięto te zwłoki tam. Także, drodzy Państwo, nie wiem, nie będę przedłużał, bo naprawdę chcę tylko, tu jeszcze jest kolega Tadeusz Kubiak, który w tym czasie też dbał o to miejsce. Jest Ania, przepraszam, byłaś też tutaj, przyjeżdżałaś z tymi, Krysia Anczyk przyjeżdżała też zapalać znicze. Cała rodzina Majcherków. No jest tutaj kogo wspominać i wymieniać, bo uważam, że warto. No, nie dałoby się zrobić tego w dwie, trzy osoby. Później wszystkiego. Chciałbym jedną rzecz, drodzy Państwo, kończąc swoje jakby tutaj wystąpienie powiedzieć, mianowicie nie zapominajmy o tym. Dzisiaj mamy chyba drugi rok kolejny, kiedy wspomina się tych żołnierzy wyklętych, kiedy cały dzień telewizja o tym mówi. W ubiegłym roku po raz pierwszy, przynajmniej u nas tutaj. I nie zapominajmy, komu zawdzięczamy, że to święto w Polsce w ogóle jest, że pamięć tych ludzi jest przywracana, oddawana im cześć i honor, tak jak im się to wszystko należy. A myślę tutaj o prezydencie Lechu Kaczyńskim, którego dzięki staraniom tutaj ówczesnego starosty tablica jest na naszym kościele umieszczona, bo to on, podobnie jak dzięki niemu mamy Muzeum Powstania Warszawskiego, Z jego inicjatywy to muzeum powstało. Z jego inicjatywy także ustalono w Polsce, ustanowiono Dzień Żołnierzy Wyklętych. Nie wiem, czy ta nazwa Żołnierze Wyklęci jest w sam raz trafioną nazwą, ale taka się przyjęła i to święto dzisiaj właśnie my przynajmniej jak tutaj jesteśmy uroczyście, myślę, obchodzimy. Bardzo Państwu dziękuję za udział, za zainteresowanie, bo naprawdę, naprawdę prawda zwycięży.
Dziękuję bardzo panu Jerzemu Wesołowskiemu. Szanowni Państwo, jeszcze jestem Państwu winny informację jedną. W dokumentach Urzędu Bezpieczeństwa, które znajdują się w IPN-ie poznańskim, okazuje się, iż wśród plutonu egzekucyjnego większość stanowili turkowianie, urzędnicy naszego Urzędu Bezpieczeństwa. Tak więc to też warto o tym pamiętać, że w zasadzie strzelał brat do brata. Szanowni Państwo, o głos poprosił pan wicestarosta, pan Ryszard Bartosik.
Dostojni Państwo, pod koniec tego dnia chciałem wyrazić wdzięczność. Wdzięczność za to, że spotkaliśmy się dziś, że tę niedzielę poświęciliśmy na pamięć żołnierzom wyklętym. Jak bardzo byli oni wyklęci, świadczy o tym to, że jeszcze dosłownie kilka lat temu nie było takiego dnia, że dosłownie kilka lat temu nie można było swobodnie o tym mówić. Nie było Dnia Pamięci. Ten Dzień Pamięci został ustanowiony i jesteśmy za to wdzięczni. Cieszę się, że w taki sposób ten Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych obchodzimy, bo przeszliśmy bowiem dziś ich drogę krzyżową, tą z 1946 roku, ale i tą, kiedy był ich uroczysty pogrzeb w 1991 roku. Na własnych nogach przeszliśmy tę drogę. To dla nas młodszych cudowna i niezapomniana lekcja historii. Dla was, Państwo, tragiczne wspomnienia, ale tutaj chylę głowę i czoło i bardzo, bardzo dziękujemy za te wspomnienia, za tę żywą lekcję historii, bo to przynajmniej dla mnie pozostanie na zawsze w pamięci, a my przecież jesteśmy zobowiązani tę historię przekazywać kolejnym pokoleniom. Przy tej okazji chciałbym podziękować paniom z Wydziału Promocji Urzędu Miejskiego i Wydziału Organizacyjnego Starostwa Powiatowego, które w taki właśnie sposób zaplanowały ten dzień w tak piękny, dostojny sposób. Za to serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu Za to, że poświęciliście tę niedzielę, że jesteśmy razem, że jest nas tak dużo, bo naprawdę jest nas dużo. To nie jest łatwy sposób na świętowanie. Życzmy sobie, aby takie rzeczy nigdy, nigdy się już nie powtarzały. Pamiętajmy o tych, którzy o naszą wolność walczyli, którzy próbowali bronić naszej ojczyzny przed czerwoną zarazą, która wówczas zalewała nasz kraj. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten dzień będziemy kultywować tutaj w Turku, w powiecie tureckim przez następne lata. Raz jeszcze dziękuję za obecność, dziękuję za piękną, cudowną lekcję historii. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, przede wszystkim tutaj pan starosta podziękował swoim pracownikom. Ja kieruję podziękę muzeum, panu Stachowiakowi, dyrektorowi, że do końca doprowadził tą sprawę i my uczciliśmy pamięć naszych patriotów. Dzieci, bo można tak o nich powiedzieć. I wielkie dzięki, panie dyrektorze, za organizację tego również. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Szanowni Państwo, chyba nie będę tutaj wyłomkiem, jeżeli podziękuję szczególnie pani Ani Musialskiej, pani Ani Szyper, panu Jerzemu Wesołowskiemu, wszystkim tym, którzy przekazali nam tą żywą lekcję historii. Niech Państwo trzymają się w jak najlepszej kondycji, aby kolejne pokolenia mogły słuchać z ust Państwa tych wspaniałych opowieści, tej ciężkiej naszej historii. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie i uczestnictwo. Dziękuję Panu Burmistrzowi, Panu Staroście, wszystkim Państwu. Mam nadzieję, że będziemy spotykać się co rok i tą drogę co rok w różnej formie, być może w przyszłym roku w formie rajdu, także zaproponujemy szkołom. Miejmy nadzieję, że ta historia będzie cały czas w nas żywa i pamięć o niej nigdy nie zgaśnie. Dziękuję Państwu bardzo.
A jeszcze trzeba podziękować rodzinom, że takich synów urodzili. Prawda? Że takich synów i tym rodzinom, które są ciotki, siostry, babcie, ofiarowali
A już za późno pewno.
Ale ktoś by musiał coś pociągnąć. Tak, panie Tadeuszu? Jeszcze pani Ania prosi, żebyśmy zaśpiewali. To pan. No, ale to jakby pan tutaj pociągnął.